No i z placu,
Kieruj się na południowy zachód.
z placu Dietla w Szczawnicy jedziemy na punkt widokowy. Znalazłem takie miejsce,
Za pięćset metrów skręć w lewo.
znalazłem na mapach taką miejscówkę, do której podobno da się podjechać samochodem. Jest to podobno fantastyczny punkt widokowy. Powiem szczerze, jeżdżę tutaj od lat, natomiast miejsca, miejsca tego nie znam. Tutaj to opuszczone, ten opuszczony dom wczasowy, uzdrowisko. Matko Boska, zniszczony wielkie uzdrowisko. Oczywiście do miejsca, do którego jedziemy, do owego y, punktu widokowego, no tam musi mnie doprowadzić nawigacja, bo tutaj kompletnie nie znam, jak już mówię, tyle lat tutaj jeżdżę, a dopiero w tym roku sobie tak przeglądając na spokojnie y, mapy znalazłem, znalazłem tą miejscówkę.
Skręć w lewo.
Zobaczymy, co widać, jak tam widać, czy faktycznie są tak zarąbiste widoki, że warto tam jechać. Wracamy na tą główną ulicę Szczawnicy.
Za osiemset metrów skręć w lewo.
Choć tutaj nie jest to już ulica główna, bo to już jest ulica Szalaja. Przepraszam, ale bardzo mnie coś dzisiaj dusi. Zaraz powinniśmy skręcać W lewo. Półtora kilometra i trzy minuty tutaj mi pokazuje nawigacja, że jeszcze do punktu widokowego.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo. Który tutaj jest, jest, jest. Skrzyżowanie przy urzędzie miasta i gminy.
Za czterysta metrów skręć łagodnie w lewo.
Ale się tu fajnie wspinamy.
Skręć łagodnie w lewo.
Okej. No stromo tutaj jest fest. Mam nadzieję, że auto da radę wyjechać do, do góry. Już jestem na drugim biegu. A tu coraz stromiej, można powiedzieć. No ale na szczęście jest droga, więc tutaj nie wyczuwam, aby tutaj by było gdzieś ryzyko, że, że nie damy rady podjechać czy coś takiego. No, a nie, tu jest jakiś ośrodek czasowy, przy którym jesteśmy eleganci. No ja dalej pod górę się wspinam, bo tutaj już tak naprawdę są bardzo fajne widoki. Nie ma tutaj żadnego zakazu. Też jest dziwne w moim, według mnie, Tutaj w zasadzie w środek lasu wjeżdżamy, ale tutaj nikt nie zabronił poruszać się samochodem. Jest to dziwne dla mnie, powiem szczerze.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Jest miejsce widokowe.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Jest miejsce widokowe, jest. I nawet tutaj, zobaczcie, są wytyczone miejsca parkingowe, żeby sobie podziwiać tutaj widoki. Punkt widokowy przy stacji uzdatniania wody dla miasta Szczawnica. Oczywiście w Szczawnicy. Piękny tutaj widok na góry. Warto na pewno sobie tutaj czy to przyjść, czy przyjechać i poobserwować sobie te piękne, piękne widoki, bo naprawdę jest czym tutaj cieszyć oczy.